Ua. <laughs> Nastawiłem H P ki mnie rzuciło z dziewiątkami. Przypadek? Nie sądzę. No może. Jest lepsze, czy jechać do dołka. Snipe ten second. ten second sniper. Mm, trzy light. Mhm. Co mają sześćdziesiąt pięć? Nie, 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 ja też strzelę z H T kami, na pewno. A, ale ja chcę wentylacji, fuck that. Pał, pał, pał. Derp the herp. Pento. Pento. Ale się wylały lajtula. Czemu Buras też sobie tędy wjeżdża? Przecież to jest trochę unfair plane, my dude. K dziewięć jeden przejechał się wylać jeszcze dalej, nice. No J P P. No J P P shooting my bunkhole. Dobry Burasku, nie? No, W Z tak jesteś niegłupi chłopak, tyle ci powiem. Bo ładnie odjeżdżasz do momentu, kiedy masz reload. Last game, why spot for you? <laughs> Gościu na E B R-ze wjechał się w ich E B R-y. Jeszcze jakieś pretensje ma. Czemu Wiesiek pojechał na Hila tygrysem? Co jest kurwa? <laughs> Raz, dwa, trzy. No wait, ja ich będę widział, jak pojadę blisko. To tam jest domek. Domek niezniszczalny. Pita. Miedunta. Od jak to lata.
Aaaa. <laughs> Żeby człowiek na skupionym dziale do końca nie trafiał. Meda, kurwa, bokiem. <laughs> Co to kurwa ma być, się pytam. Nice. jeden pięć, let's go. Jakiś rekord kurwa robimy? Jak szybko mój team potrafi zdechnąć? Hmm? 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 Rekordzik? Ja? Ja? Jak szybko teamek potrafi się wyjebać z butów? Dwie i pół minutki, easy. Bleć. Ładuję hitem pierdoląc. Tym bardziej skoro meda kurwa nie mogę przebić C R-ką stojącego pod kątem, bokiem praktycznie. Mm, teraz go w lufę przebiłem, ja? Wcześniej praktycznie wleciałem mu na tą kupolę, ale nie siadła pena, a teraz kurwa polosował penę wystarczająco kurwa na jego dzyndzel. Jestem P P gą, bo powinien T dwadzieścia dziewięć farmić. Moje K dziewięćdziesiąt jeden z T dwadzieścia osiem zginął za free. Chociaż tam jak Tiger stoi, so it's no, no good anyway. Aha, never mind, i K... Koczkoda nie potrafi przebijać. Anyway, good. Damage is better than anything, I guess. Bueno, się zapal czy coś. Silnik mu rozjebałem? Hmm, okej. Okay. K W. Kupole na sto dwudziestej dwa są tak wielkie, że to jest chore. Największy problem jest taki, że zaraz light może przyjechać na plac. O, przecież powinien go spotnąć. Come back! Shoot with me! God damn it. Oho. Light przejechał już tutaj. That's not good. Jak znajdziesz pozycję do ruchania mnie za free, to już będę w ogóle smutny. Whatever. Wydaje mi się, że do dołka powinien zjechać. Ale nie do tego. Tylko do tego. Mhm, yep. Zgadnąłem. A, ja nie mam żadnego covera kompletnie. Będą w tym szerfu, którym się cofnę.
On tu musi być lightem, nie? Nie, że jestem upośledzony. Aha, no never mind. God damn it, game. Nice. Aha, The Challenger jeszcze gdzieś jest. Challenger w ogóle, kurwa, trzy czwarte mapy objechał. Tutaj był? Nagle, kurwa, jest tutaj. Kinda people yet? N G O? Mhm. Aha. Zajebiście, że B R nie widzę w ogóle tutaj. No, w dupkę nie będziesz mi śmigał za darmo. Chuj, Challenger mi da kolejną pestkę. Or not. Go B R P P G. On jest one shot. On go zabił. Czarfutur dalej, kurwa, stoi w tamtym miejscu. Na chuj ty czekasz, chłopie? Na B R się zrobił, nie powinien do mnie strzelać tym E B R-em, tylko powinien za bazę sobie przejechać. That's good. Oh my god, really? He fucking knew. On w sumie tym E B R-em mógł dalej przejechać na zerówkę z palcem w dupie w sumie. Albo stoi, kurwa, tam w krzaku, ja go nie widzę, anyway. Trzymam ślepy czołg. Okej. Aha, <laughs> E B R sobie w ogóle gdzieś tutaj jest. G G. Jednak sprytny E B R. Unfortunate. Odpierdol się tym E B R-em, mały wrzaskawcu. God damn it. O, jebera mam ganiać. Jebana małpa pierdolona na tym, kurwa, szarfuturze.
To jest najgorsze w graniu hatekiem, że jak kurwa masz bardzo mocno otwartą, dużą mapę, to jesteś w dupie z automatu. Wypierdalaj. Oh my god, that was so good. X D. Ciekawe, czy challenge się znowu przestawi. Yep. No otwarty to był skill. Ber też do mnie wyjechał, bo miał serduszko. Dobra.
A ty farcie pierdolony. Ja kurwa tego nie rozumiem, no ty wcale nie grasz, a kurwa farcisz. Zero kurwa skilla, a wszystko, wszystko kurwa farcie pierdolony, skurwie.
<laughs> No tylko bo wioska dwójka może mi wjechać w dupsko. Czemu to w ogóle to super Hellcatem się nagle pojechała? Zobacz.
O kurwa!
Kurwa, really?
Co jest kurwa? Kolejny Radley i kolejny Kolobanov. Dzieci? Cześć Rumi. Aż mnie normalnie plecy łupią. O! Jakoś do meczu kosmicznie dużo nie było, ale ała.